Wyzwań, proszę Państwa, sporo przed dużymi, przed średnimi przedsiębiorstwami, ale także przed branżą medyczną i o tym teraz mówić będziemy. Pani Justyna Mieszalska, prezes Zarządu Centrum Medycznego Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego. Dzień dobry, Pani Prezes.
Dzień dobry, dzień dobry Pani, dzień dobry Państwu.
Pani Prezes, to w takim razie jakie są wyzwania, jeżeli chodzi o branżę właśnie związaną z naszym zdrowiem? Bo choroby cywilizacyjne, widzimy ich lista niestety, ale chyba można powiedzieć, że się powiększa, niektóre te choroby stają się coraz bardziej obciążające nasze społeczeństwo, tak bym to nazwała. Jakie są wyzwania w takim razie i jak to wkomponować także w strategię ESG?
Wyzwań w ochronie zdrowia zawsze mieliśmy dużo. Zawsze mieliśmy bardzo duże potrzeby, jeśli chodzi o finansowanie ochrony zdrowia, ale akurat tutaj, jeśli chodzi o finansowanie w zmianie stylu życia i wprowadzenie takiego stylu życia, który będzie nas chronił przed wieloma chorobami cywilizacyjnymi, a przynajmniej w jakimś procencie, zależy od nas samych i nie wymaga dużych nakładów finansowych, bo wystarczy aktywność fizyczna na takim średnim poziomie, wystarczy wyjść na spacer, wystarczy wyjść z dziećmi na sanki, pojeździć na rowerze, iść na siłownię na Borze, która jest bezpłatna. W związku z tym sami możemy zainwestować w swoje zdrowie, a co za tym idzie, zainwestować w miejsce swojej pracy, czyli dać pracodawcy siebie jako zdrowego pracownika, który nie będzie obciążał też i budżetu państwa, jeśli chodzi o nadmierne korzystanie z medycyny naprawczej.
Z jednej strony, nie wiem, czy Pani się ze mną zgodzi, widzimy popularność chociażby sportów takich jak bieganie, różnego rodzaju gry, czy w ogóle wyjdziemy na ulicę większego miasta, to widzimy rowerzystów także mnóstwo, a z drugiej strony mówimy o tym, że młodzież jest coraz bardziej otyła, że ta plaga otyłości dotyka coraz młodsze też osoby.
Tak.
Jak to równoważyć? Z jednej strony dorośli, którzy są aktywni fizycznie, biegają, jeżdżą na rowerze, a z drugiej strony dzieci, które są otyłe.
Wydaje mi się, że to jest największym wyzwaniem medycyny, nie tylko w Polsce, ale medycyny na całym świecie. Przekonać ludzi, którzy są nieprzekonani do tego, że należy biegać, że należy uprawiać jakąkolwiek aktywność fizyczną, nawet w domu, przed telewizorem, gdzie możemy na YouTubie włączyć różne ćwiczenia i nie zrobić sobie przy tym krzywdy, dostosować ten ruch do naszych możliwości, bo nie jest Wielkim wyczynem kupić sobie karnet na siłownię i na tą siłownię nie chodzić. Tylko wyczynem jest codziennie zmobilizować się do tego, żeby 5, 10, 15 minut ćwiczyć. Nasze dzieci są naszym największym wyzwaniem. Nasze dzieci tyją najszybciej w Europie. Wskaźnik nadwagi i otyłości wśród dzieci 12-16 lat jest jednym z najwyższych w Europie, co powinno nas skłonić do myślenia, że te wybory żywieniowe również, nie tylko jeśli chodzi o aktywność fizyczną, ale te wybory żywieniowe, które dokonujemy codziennie z naszymi dziećmi, prawdopodobnie z dziećmi, bo to one często wrzucają do koszyka przekąski słodkie i słone, bo to one zamiast owoc wziąć, to biorą ciasteczko, batonik.
Batonik.
I to są te wyzwania, które stoją przed rodzicami, przed nami jako społeczeństwem. Nadwaga i otyłość są jedną z naszych plag cywilizacyjnych. Za tym idzie również cukrzyca wśród dzieci, hipercholesterolemia wśród dzieci, zawały wśród dzieci, których wcześniej nie obserwowaliśmy.
Coraz młodsze osoby są dotykane właśnie tym problemem, prawda?
Coraz młodsze osoby mają do czynienia z chorobami, które kiedyś pojawiały się w wieku późno senioralnym.
A z drugiej strony mamy firmy, chociażby te duże, które bardzo często proponują pracownikom różnego rodzaju karty na właśnie tę aktywność fizyczną, dopłaty do tego, żebyśmy się ruszali. Jest chyba też trend kreowany chociażby przez media do tego, żeby w ogóle ta aktywność fizyczna w naszym życiu była. Skąd więc to, że my się jednak nie ruszamy?
Moim zdaniem media mają tu ogromną rolę do wykonania, ponieważ dotarcie z przekazem, że aktywność fizyczna czy zdrowa dieta, zbilansowana dieta jest czynnikiem, który uchroni nas przed różnymi chorobami. Dotarcie z takim przekazem do ludzi w dużych miastach jest łatwiejsze. Dotarcie z tym samym przekazem do ludzi w małych miastach jest dopiero wyzwaniem.
I wyzwaniem też jest cała infrastruktura, która często, choć już jest znacznie pewnie lepiej w tych mniejszych miejscowościach, ale też ona nie jest na tym najwyższym poziomie.
Tak. My jesteśmy świetni w teorii. My w teorii wiemy, w jaki sposób żyć, w jaki sposób powinniśmy i co jeść, co wybierać, jak ten nasz talerz powinien wyglądać, ile razy powinniśmy jeść warzywa, owoce, że powinniśmy pić wodę, że powinniśmy pić napoje niesłodzone i niegazowane, ale tak na co dzień nasz koszyk wygląda zupełnie inaczej. Jesteśmy zabiegani, zmęczeni i łatwiej jest podać całej rodzinie mrożonkę wysoko przetworzoną, wysokoenergetyczną, wysokokaloryczną, czy jakiekolwiek jedzenie z fast foodu, niż jedzenie, które będzie bogate czy różnorodne, bogate w minerały, we wszystkie składniki mineralne, które są na przykład małym dzieciom nieodzowne.
Często te prozaiczne czynności i te nasze nawyki naprawdę mogą zmienić wiele, trzeba tylko chcieć je wprowadzić.
Trzeba chcieć, trzeba chcieć i teraz jest dobry moment, zbliżają się święta. I naszym małym dzieciakom pod choinkę fajnie byłoby, żeby babcia i dziadek nie dali słodyczy, a rodzice w nagrodę za dobre stopnie nie mówili, że to możesz sobie wybrać teraz z tej półki ze słodyczami cokolwiek chcesz. I tylko żeby dali im na przykład kredki, żeby dali im
Skakankę.
skakankę, hula hop, coś, co już chyba jest zapomniane, jest jak to wygląda i do czego to służy. Natomiast albo kupili buty do biegania.
I to są prezenty, na które
I to są prezenty, na które dzieciaki powinny czekać, ale oczywiście wiadomo, że dzieci są tylko dziećmi, czekają na to, co sprawia, co będą mieli w nagrodę. Sport nie kojarzy się nam niestety z nagrodą.
z wysiłkiem, z wyrzeczeniem, ze zmęczeniem, natomiast no, endorfiny, które się pojawiają chwilę później zakwasy, myślę, że dają o sobie znać i zapominamy o tych endorfinach.
Tak, tak. Dają o sobie znać, zapominamy, ale dają o sobie znać i trochę nas zniechęcają. Ale jeżeli ten wysiłek fizyczny, aktywność fizyczna byłaby umiarkowana i dostosowana też do naszego dziecka, bo nie każde dziecko przebiegnie od razu 500 metrów. Niech ono przebiegnie 50 metrów i niech kolejne 100 metrów przejdzie spacerem. To naprawdę za parę lat takie dziecko podziękuje swoim rodzicom, a pracodawca będzie zachwycony, że ma zdrowego pracownika, który rzadko przebywa na L4 z powodu różnych niedomagań, jeśli chodzi o zdrowie, związane z chorobami cywilizacyjnymi.
Pani prezes, mogłybyśmy pewnie jeszcze długo rozmawiać.
Tak.
Czas nas goni. Pani Justyna Mieszalska, prezes zarządu Centrum Medycznego Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję za tą ciekawą rozmowę.
Dziękujemy.